E, Niemcy.
Stawiam Niemcy.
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 Portugalia.
Portugalia.
Mistrzem zostają Włochy.
Francja wygra, Francja.
Reprezentacja Francji.
Francja?
Francja.
Francja.
Mistrz Euro?
Polska.
Polska.
Hiszpania.
Myślę, że Anglia.
Wirtz.
I Cristiano Ronaldo.
Cristiano.
Cristiano Ronaldo.
Mbappé.
No to makembe, mam Beppe.
Najlepszym piłkarzem dla mnie jest ten makembe.
On, on wciśnie tam z pięć, siedem, dziesięć wciśnie jak nic.
makembe. Mbappé.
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 Król strzelców Mbappé.
Myślę, że Mbappé.
Mbappé?
Yy, jak nic Świder.
Ewentualnie Neuer.
Kane.